Yo, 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 z tej strony Szczuri, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny mój daily i próbujemy tą szmatkę tam zabarwić, tak? Tą pierwszą na tych mobach. Aliwia mi pomaga. Idziemy sprawdzić teren. TP na TOI 7 udało się od kolegów noblesów, summonerów pozałatwiać, także chociaż tyle. Dobra, Wara tutaj nie ma. O, tu są nasi ludzie nawet. Dobra. Dobra. Ja to nawet nie wiem, gdzie iść tej. Ja jestem całkowicie nieprzygotowany. Teoretycznie. Całkowicie nieprzygotowany. Dobra, no i teraz będę chyba z ręki musiał bić, tak? Te moby tutaj. Ona będzie Nekrusem paraliżowała. Paraliżowała te moby, a ja będę naparzał ręką. Tak mi się zdaje. No. No dobra, zobaczymy, jak to będzie, nie? Zobaczymy, jak to długo nam pójdzie. Według Aliwi może to być bardzo długo. Może to być bardzo długo. Wiem, że doświadczony jest w tym temacie tutaj na tym serwerze. Także na pewno ma rację. Ale liczę na to, że będę miał farta i nie będzie to tak długo. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to tu będzie. Ona się jeszcze nie zmieniła. Dobra, tutaj dostaję właśnie od niej instrukcję, jak się mam zachowywać w tym temacie. Okej, czyli ona daje Anchora, ja biję z ręki i mam zwrócić uwagę, czy wejdzie ten Anchor, czy nie. Jak nie, to nadaje slipa i czeka na Ryus skilla. Tak jest, tak jest. Dobra, tutaj mówię, koleżka się bawi. Mam nadzieję, że jednego Platinuma nam odda, bo Platinum albo Szaman musi być. Platinum albo Szaman. Nie, Overlord albo Szaman. Obydwaj są Platinum, dobra, sorry. Szaman albo Overlord musi być. Jest szaman na przykład, coś takiego. Dobra.
A ten czemu mnie bije? Nie wiem, co on chce ode mnie. Tak, nekro. Okej. No, czekamy. Czekamy. Jak już to będzie zrobione, to w niedzielę jest okno od 13 do 17 Baiuma i będę planował, żeby tam wejść. Kurde, fryzura mi się podniosła trochę. Trudno. Dzisiaj forma niewyjściowa, wieczór. No. Dobra. Tutaj to jest, żeby tego Baiuma kliknąć, ale najpierw trzeba zrobić ticket złamać. Ten mnie tu zlał i se poszedł. Tej. Traina nie, szamana. No i co, bijemy ręką, tak? No i bijemy, dobra. Godzina plus mówi. <laughs> Okej, dwa razy więcej. Tarczę miałem zdjąć. Dobra.
<laughs> O kurde, godzina może zejść. No dobra, no to jest 8 minut. Poczekamy jeszcze chwilę i zaraz zrobimy ten. Będziemy wycinać, nie? Bo przecież nie będziemy godzinę czekać, aż mi się to ten. No dobra. Zaraz będą rebuffy. Pierwsze 20 minut minęło. Tutaj kolega jeszcze się dołączył. On bierze co jakiś czas daggera, cwaniaczek, bo ma wtedy szybszy atak speed. <laughs> To się bawi. Dobra, mamy to. Wpadło. Zobaczcie, czerwona szmatka. Jest git. I to już zostawiamy. Teraz czekam na Baiuma do niedzieli. I tyle. No, godzinka zeszła. No nie cała godzinka. 50 minut zeszło. 50 minut zeszło, jest szmatka puszczona. No dobra, to dziękuję za teraz. Może coś dogram jeszcze, ale zobaczymy, co będzie. Trzymajcie się, na razie, hej.